Tam pojechał, tam, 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 tam.
Gdzie? Gdzie? A spierdala, chodnikami jedzie, proszę pana. Wzdłuż Proszę pana, wzdłuż jedzie parkiem tu po chodnikach dla ludzi. Po chodniku jedzie, ja go cały czas go nagrywamy. Po chodnikach w deptaku w tym parku. W tym parku tutaj jak się... Od tyłu tutaj taki park jest, gdzie my dojeżdżamy teraz, powiedz mi. To jest Gwiaździsta. Ja pierdolę, co on robi? On zabije kogoś. Powrotem wjechałem ogródkami działkowymi na ulicę, na pętli autobusowej na Gwiaździstej, wjechał między autobusy teraz. Daj mi wodę. Pod prąd, ja pierdolę. Pod prąd jedzie. Aktualnie wjeżdża z powrotem na trasę. W kierunku Gdańska zawrócił na Gwiaździstej, przejechał chodnikami po przejściach dla pieszych, ludzi pogonił i ucieka w stronę, teraz jedziemy z powrotem w stronę Łomianek.
Pan go zatrzymuje, bo to pedofil. Pan go zatrzyma, jak pan może. Na policję czekamy.
Kurwa, tu ludzie chodzą, żeby on krzywdy nie zrobił komuś. O Jezu, przejeżdża przez ten. Przejeżdża przez ten i wjeżdża w osiedle. No Kasprowicza. Kurwa, połamię sobie z klasy. No kurwa, godzinę już go ganiam, no.
Co on odpierdala, zobacz.
Pa, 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 pa. Panie, on kurwa tu po trawie, po chodniku jedzie.
Nie wierzę.
Pani odejdzie z tym psem, bo panią potrąci.
Pani odejdzie, pani odejdzie z psem.
Pani ucieka z tym psem.
Tu już jedzie policja, pani odejdzie z psem.
I chyba jest zablokowany, chyba. Chyba nie przy transformatorze. Tu to duży. Dobra. Są panowie. Trzymaj.